Siema. Taki szybki porad... Nie tu. Randomowy wezmę ten. Jak chcecie jakiś efekt albo audio, wchodzicie najpierw audio, dźwięk. Wpisujecie na przykład, nie wiem, ja używam na przykład, piszę to i macie to. To macie tą nutę. A żeby efekty, to musicie wejść tu, znaleźć to efekty, efekty wideo. I tu macie już takie różne efekty. O. Na przykład kluby nocne, retro, zakłócenia, iskra, motyw, ciemny. Ja skorzystałem z Natura, jak się nie... Ta, z Natura korzystałem i tu mam te różne takie, o, takie fajne efekty. Musicie je przytrzymać, musicie tak. O. To wystarczy sobie tak dodać, o. Tego nie widać póki, o, taki deszcz, ledwo widoczny, ale dobra. Koniec filmu. Taki poradnik szybki. Kolejny film za niedługo.